Przygotowałam dla Ciebie rozdanie. To pudełko ze słodkościami bez cukru może powędrować właśnie do Ciebie, więc koniecznie oglądaj film do końca.
Cześć, witam Was na moim kanale. Właśnie wybieramy się do Polski. Um, no i jedziecie wraz z nami. Kolejny transport zaliczony, to już drugi.
Jesteśmy na lotnisku tak w ogóle, nie?
No, już dojechaliśmy na lotnisko. Teraz trzeba znaleźć coś na dobrego do jedzenia. Przystanek Preta, ja dla siebie kanapeczkę, Łukasz sałatkę i jeszcze idziemy odebrać kawki.
Są kawy.
Jakieś sztućce albo coś by się przydało, nie?
No.
Zjeść.
To będzie z Łukaszem.
fifty minutes. Shortly we closing the doors.
I witam w Polsce! Gdzie jest Łukasz? Bo się mi zgubił. Gdzieś się zgubił. Gdzie szukałam? Teraz misja odszukać tata. I jedziemy do domu spać, bo już jest dwudziesta trzecia. <laughs> Hej, hej, hej!
Hello, Agnieszko.
Cześć! Kolejny dzień, właśnie się ogarnęłam. Dostałam od rodziców taki Purella shot, ginger i kurkuma, więc już po śniadanku. Takie prezenty dostałam od moich rodziców z okazji moich byłych urodzin. Tulipanki i piękny zestaw zapartu. Tam, taradam. Przepiękne. Pięknie wygląda mamuś. No.
Mama tutaj robi wegetariańskie kotleciki a la schabowe. Z czego to jest? Cukinii?
Hello!
Dla ciebie, proszę bardzo.
O, dziękuję bardzo.
Z okazji, nie wiem, czego miała O, Dzień Mężczyzny.
Dzień chłopaka był.
Super wyszło.
Ona mówi...
Trzymaj.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Tak. Albo nie.
Tak, a i zmieniłam zdanie.
A może dam na środek jednak, o.
W ogóle to przytrafiło nam się takie coś, że jak jechaliśmy do Polski, to w Londynie zorientowaliśmy się, że nie mamy kompletnych kluczy, więc mieliśmy takie w ogóle turbulencje śmieszne, skomplikowane, bo musieliśmy szybko wysyłać ekspresem klucze. No i teraz już jestem w tym domu, w którym miałam być, spać oryginalnie. Wczoraj jeszcze spaliśmy u rodziców. No i dzisiaj muszę właśnie uzupełnić lodówkę. Właśnie idę po mój ulubiony chlebek. Oczywiście na zakwasie. Uwielbiam chleby z Polski, to jest po prostu coś niesamowitego i będę sobie robiła pyszne, pyszne śniadanie, szczególnie, że rodzice dali mi mój ulubiony ser z kurkami. No to jest po prostu sztos. Najlepszy ser na świecie, a jestem w ogóle serowa dziewczyna, więc... W ogóle to do Polski też przyjechałam, by świętować z rodziną moje urodziny okrągłe i będę przygotowywała tort. Będę ogólnie robiła imprezę w restauracji, ale będę przygotowywała swój własny tort i właśnie szukam jakichś akcesorii, takie właśnie podstawki pod tort i chyba potrzebuję tortownicy, bo moja mama ma taką bardzo dużą, a ja bym potrzebowała coś mniejszego, bo tak to zrobię tort na sto osób. dwadzieścia cztery centymetry wydaje mi się, że będzie idealna.
Bo dwadzieścia to chyba będzie za małe. Moja mama ma chyba dwadzieścia sześć, a to jest dwadzieścia osiem, więc patrzcie, jakie to jest duże. Więc myślę, że taka dwadzieścia cztery. O, jeszcze jest dwadzieścia dwa. Hmm. Zastanawiam się między dwadzieścia dwa a dwadzieścia cztery. Chyba wezmę dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa będzie, tak coś czuję idealnie. O kurczę.
No, środa, nie?
No.
Środa równa się łyżwy.
Właśnie przyszedł czas na przygotowanie placuszków twarogowych, więc oczywiście mam też e, szot imbirowy. Uwielbiam pić szoty imbirowe. Najlepiej sama, wyciśnięte w domu, ale jak mam tylko możliwość kupienia takiego, to też. Och, ja jestem w ogóle zakochana w tych placuszkach. One są tak szybkie w przygotowaniu i są przepyszne, po prostu. Właśnie dotarła do mnie paczka i zamówiłam sobie dużo erytrytolu, dużo ksylitolu oraz to, co najważniejsze, to są liofilizowane maliny. I to będzie jedna z dekoracji do właśnie mojego tortu, więc fajnie, że to przyszło, bo już jutro zaczynam piec ciasto um, i będę powoli wszystko przygotowywała, no bo dzisiaj środa, a w piątek już mam urodziny, więc tort musi być zrobiony na piątek. W ogóle to natrafiłam na bardzo fajny dział, e, który ma bardzo dużo takich fajnych rzeczy bez cukru. I postanowiłam, że tutaj Wam kupię też kilka rzeczy. Na przykład batoniki proteinowe bez cukru, Miodowy kłos, słonecznik. Widzę, że są różnego rodzaju chipsy, jak jabłko, burak, nawet jest marchewka. Są różnego rodzaju takie fajne kuleczki. Bez dodatku cukru wszystko. Także widzę, że tutaj jest fajny wybór, dużo fajnych rzeczy, więc ja już tutaj napakowałam i będę Wam przygotowywała paczkę, taką już do końca, i pokażę Wam, jak to wszystko właśnie wygląda. Ja kończę zakupy i zaraz się zabieram za pieczenie torta na jutro, bo to będzie konkretny challenge, konkretne wyzwanie. <laughs> Trzeba zrobić test batonika, tego właśnie bez cukru proteinowego. Nigdy go nie jadłam, zawsze chciałam go zjeść, ale jakoś nie są w ogóle dostępne w Anglii. Chyba że na stronach internetowych to tam można było kupić, ale zdobyłam i kosztujemy. Bardzo dobre. Pyszny, oblany czekoladą. W środku coś takiego, taka masa. Jest to smak sernika waniliowego, bardzo dobry.
Jak widać, paczka już skompletowana, tutaj dość dużo batoników, różnych słodkości, wszystko jest bez cukru. Tutaj to w ogóle są moje ulubione czekolady, dobra kaloria, takie właśnie kuleczki też mają Bureau od Ewy Chodakowskiej, super krówki, moja też ulubiona czekolada i bardzo fajne batoniki, one są pakowane po trzy w tym pudełku i tak samo perkiery, one są bardziej takie orzechowe, też bardzo fajne. Na spróbowanie jeszcze taki miodokłos, jabłuszko i burak. I to jest właśnie dla Was.
I przygotowałam w końcu dla Was paczkę. Tak ona przepięknie wygląda. Tutaj jest dużo pyszności, słodkości, to co ja lubię jeść w Anglii, to co ja lubię jeść właśnie tutaj w Polsce i kilka nowości, które sama testuję. Wszystko jest bez cukru, z dobrymi składami, także warto subskrybować, warto obserwować, co się dzieje tutaj u mnie na kanale, być aktywną osobą, bo właśnie zrobimy sobie raz na jakiś czas rozdanie, ale też mam pomysły na to, aby stworzyć nie tylko takie paczki ze słodkościami, ale również będą inne nagrody, a ja dla Was będę przygotowywać takie oto właśnie fajne niespodzianki, więc co? Subskrybujemy, komentujemy i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!